W świecie, gdzie ofiara ma obowiązek przeprosić kata za to, że stępiła mu topór, gdzie portfel jest pusty, by sumienie mogło być czyste, a historia jest pisana gumką do mazania. Witamy w Ministerstwie Prawdy. Miejscu, w którym jedynym co pewne są cudze rachunki do spłaty.
Drodzy rodacy, Europejczycy, płatnicy VAT, wróciłem z Berlina i powiem wam szczerze, nigdy nie byłem tak dumny z bycia Polakiem, bo czymże jest polskość, jeśli nie umiejętnością dawania?
Panie premierze, czy to prawda, że Niemcy wypłacą nam zadośćuczynienie za II wojnę światową?
Zadośćuczynienie. To słowo trąci myszką, nie sądzicie? To takie roszczeniowe, takie nieeuropejskie. Rozmawiałem z kanclerzem Merzem, spojrzeliśmy sobie głęboko w oczy i zrozumieliśmy, że pieniądze to tylko brudny papier, a my budujemy mosty. Mosty, za które, co naturalne, ktoś musi zapłacić.
Konkrety: czy Niemcy zapłacą choć jedno euro?
Słuchajcie. Było ostre spięcie, nie będę ukrywał. Kanclerz Merz był twardy, ale ja byłem twardszy. W pewnym momencie uderzyłem pięścią w stół. Dębowy, solidny, niemiecka robota, swoją drogą świetna jakość. I powiedziałem: Fryderyku, jeśli natychmiast nie odwołasz swoich słów, to Polska sama zapłaci te reparacje.
A co takiego powiedział?
Żeby Polska sama wypłaciła sobie reparacje. Widzicie? To jest dyplomacja. To jest sprawczość. Mówiłem, że w Europie nikt mnie nie ogra, nie będziemy czekać na łaskę Berlina, jesteśmy dumnym narodem. Stać nas na to, by wypłacić sobie odszkodowania sami. Czyż nie jest to ostateczny dowód naszej suwerenności? Niemiec nie będzie nam dyktował, kiedy mamy dostać pieniądze, bo sami je sobie wypłacimy. Z waszych podatków, oczywiście. To jest właśnie ten gest humanitarny, o który walczyłem. Gest Polaków, dla Polaków. Żeby Niemcom nie było przykro.
Panie ministrze, sondaże w grupie emeryci z amnezją rosną o 2 punkty, ale wnuczkowie powstańców pytają, czy to żart.
Wnuczkowie niech się cieszą, że nie muszą płacić za zużycie niemieckiej amunicji w 1939.
To o płaceniu samemu sobie było ryzykowne, ludzie mogą zacząć liczyć. Matematyka to faszystowski konstrukt, ale niestety wciąż nauczany w szkołach.
Ty wciąż myślisz kategoriami zysku i straty, a tu chodzi o narrację. Jeśli wmówisz ofierze, że płacenie za własne leczenie po pobiciu to wyraz jej niezależności finansowej, poczuje się silna. A my potrzebujemy silnej Polski. Silnej. W wyrzeczeniach. A teraz szykuj kamerę, mamy setkę na TikToka do nagrania. Zrobimy trend z hashtagiem płacę, bo mogę.
To on. Ja, mein Kanzler. Tak, Herr Fryderyku. Przekaz poszedł. Tak jak ustaliliśmy. Nie, nie zorientowali się. Myślą, że to sukces.
Herr Donald, oglądałem twoje wystąpienie. Było zabawne, ale płacenie samemu sobie to za mało. To brzmi, jakbyście byli samowystarczalni, a nie jesteście.
Ależ Herr Fryderyku, wytłumaczyłem, że to kwestia honoru, że nie chcemy waszych pieniędzy, bo to by nas poniżało.
Nie rozumiesz, tu nie chodzi o pieniądze. Pieniądze dodrukuje Europejski Bank Centralny. Tu chodzi o pedagogikę. Polacy muszą zrozumieć, że rachunek za historię jest płynny. Wiesz, co znalazłem w archiwach?
Listę zrabowanych dzieł sztuki, które chcecie oddać?
Nie bądź naiwny. Znalazłem faktury za modernizację, autostrady, które zbudowaliśmy na tych ziemiach przed 1945, budynki we Wrocławiu, w Szczecinie, w Gdańsku. Użytkowaliście je przez 80 lat bezpłatnie. To się nazywa bezumowne korzystanie z mienia, Donaldzie.
Chcesz. Chcesz, żebym powiedział, że mamy zapłacić czynsz za ziemię odzyskane?
Chcę, żebyś to ubrał w ładne słowa. Nazwij to Funduszem Wzajemnej Odpowiedzialności Infrastrukturalnej. Wyremontujemy wam mosty na Odrze, żeby nasze czołgi, przepraszam, nasze transportery pokoju mogły szybciej dotrzeć na wschód w razie potrzeby. A wy za to zapłacicie, to uczciwe, nicht wahr?
Ale ofiary, żyjący więźniowie obozów. Obiecałem gest.
I dostaną gest. Wyślę pocztówki z widokiem na nowoczesny Berlin z podpisem dziękujemy za waszą cierpliwość, a ty, Donaldzie, dopilnujesz, żeby nikt nie marudził.
Tak jest mein Kanzler, Fundusz Wzajemnej Odpowiedzialności. Genialne, to będzie hit.
Domański, mamy problem. Musimy znaleźć 2 miliardy euro na Fundusz Wzajemnej Odpowiedzialności. Na jutro.
Panie ministrze, budżet jest napięty jak guma w majtkach Kalisza. Nie ma z czego brać. NFZ ledwo cipie, nauczyciele strajkują, a na CPK wydaliśmy już pieniądze na ekspertyzy, które mówią, żeby nie budować.
Myśl. Merz nie przyjmie bonów towarowych. Skąd możemy zabrać, żeby nikt nie zauważył?
Może z obronności?
Nie, obronność jest święta. Musimy kupić od Niemców hełmy. Nie możemy zabrać pieniędzy, które mamy, a je oddać w innej rubryce. To by było niegospodarne. Co to jest ta pozycja? Opieka paliatywna i pamięć historyczna.
To pieniądze na leki dla kombatantów i renowację cmentarzy wojennych.
Idealnie. Przecież ci ludzie i tak żyją przeszłością. A my inwestujemy w przyszłość. Przesuniemy te środki na opłatę cywilizacyjną.
Ale panie premierze, ludzie powiedzą, że zabieramy ofiarom, żeby zapłacić katom.
Nie. Powiemy, że to inwestycja w europejski system bezpieczeństwa zdrowotnego. Że dzięki temu niemiecka służba zdrowia będzie tak dobra, że może kiedyś nas przyjmą. Jako pacjentów komercyjnych. Drukuj przelew.
Panie ministrze, opozycja grzmi. Mówią, że rezygnacja z reparacji w zamian za to, że sami zapłacimy za remont mostów granicznych, to zdrada, że Niemcy zniszczyli Polskę i nie ponieśli kary.
Moja droga pani, to jest myślenie plemienne, zaściankowe. Spójrzmy na fakty z szerszej perspektywy. Czy Polska straciła na wojnie? Materialnie być może, ale zyskała coś cenniejszego.
Co takiego? Zginęło 6 milionów obywateli.
Detale statystyczne. Zyskaliśmy land, przesunęliśmy się na zachód. Zostawiliśmy te błotniste wschodnie stepy i wzięliśmy Wrocław, Szczecin. Wie pani, ile kosztuje metr kwadratowy we Wrocławiu? Gdybyśmy mieli to kupić po cenach rynkowych od Rzeszy, bylibyśmy zadłużeni na 300 lat. Niemcy zrobili nam przysługę. Wyburzyli starą, niefunkcjonalną Warszawę. Dzięki temu mogliśmy zbudować Pałac Kultury i nowoczesne apartamentowce. To była darmowa rozbiórka pod inwestycje. A my jeszcze chcemy od nich pieniędzy? To nieeleganckie. To jakby prosić ekipę remontową o zwrot kosztów za to, że wynieśli gruz, który sami zrobili.
Ale panie ministrze, kanclerz Merz sugeruje, że mamy dopłacić do infrastruktury.
I słusznie. To się nazywa opłata cywilizacyjna. Wchodzimy do pierwszej ligi. W pierwszej lidze płaci się wpisowe. Niemcy to nasi przyjaciele, a przyjaciołom się nie wystawia rachunków. To psuje atmosferę przy winie.
Poza tym spójrzmy prawdzie w oczy. Czy my, Polacy, umielibyśmy wydać te biliony reparacji? Pewnie wydalibyśmy na głupoty, na socjal. A tak, pieniądze zostaną w niemieckich bankach, będą bezpieczne, będą pracować dla Europy. A Polska jest w Europie. Ergo, pieniądze pracują dla nas. Logika, moja droga, logika.
Jurek, Basia. Oni mieli po 18 lat. Jak ich prowadzili pod ściany, krzyczeli, że Polska nie zapomni. Okazało się, że twoja krew była walutą, która wyszła z obiegu.
I tak oto sprawiedliwość stała się kolejnym towarem, na który nas nie stać. Bohaterowie odchodzą w ciszy, by nie zakłócać bankietów dyplomatów, a rachunek krzywd został przeksięgowany na konto zysków z bycia grzecznym chłopcem Europy. Śpij spokojnie, Polsko, bo choć pamięć o twoich przodkach została sprywatyzowana, to przynajmniej okazała się nierentowna.